Dzień dobry Państwu. Dzisiaj mamy 1 grudnia 2019 roku. I ja ten grudzień rozpoczynam cudownie, bo jadę do Bogdana w okolice Grodziska Mazowieckiego i będziemy dzisiaj nagrywali, słuchajcie, auto superowe. Wiem, czytaliście już tytuł. Będzie to Plymouth Deluxe P10 z roku 1940. Jak starczy nam czasu, nagramy też Bogdanowego Plymoutha Fury. Jestem ciekawy jak cholera. Zaraz zobaczycie więcej. Jadę.
Próbujemy go odpalić. Cold start.
Mili Państwo, Bogdan Kaniuk przed Wami, właściciel tego pięknego Plymoutha.
Siema.
Bogdan, przedstaw to auto, powiedz cokolwiek więcej.
Słuchajcie, no to jest Plymouth. W zasadzie tak się powinno go to wymawiać.
Plymouth.
Zwany czasem Plymontem albo Plymouthem i tak dalej.
Plymouth mi się podoba bardzo.
Natomiast no, chyba prawdziwa wymowa to jest Plymouth.
Plymouth, czyli tak jak...
<laughs> Czyli Plymouth, czyli Plymouth.
Czyli Plymouth, ale powiedział o tym już Łukasz Buko, to jest miasto portowe w Anglii, tak? I to nad rzeką Plym, jeśli dobrze pamiętam.
Więc
Jeszcze nad jakąś, ale już nie pamiętam nazwy.
a nie wiem. W każdym razie no, elementy marinistyczne, jeżeli chodzi o herb dywizji.
Tak.
Stateczek na tle zachodzącego słońca.
Mhm.
No i tutaj element chromowany, też w zasadzie taki właśnie płynący statek na falach.
Tak. U Buko już to inaczej trochę wyglądało. Chyba było jakoś...
Tak, bo w każdym roczniku ten element akurat wyglądał troszeczkę inaczej.
Mhm.
To jest model Deluxe P10 z roku 1940.
Tak, jak przy tym jesteśmy, Bogdan, były P10 i P9, prawda?
Tak jest. Tak.
I były Road Kingi i Deluxy.
Road King i Deluxe. Deluxe był, można powiedzieć, tam oczko wyżej.
Mhm.
Ale mimo wszystko jakby marka sama, marka Plymouth była, że tak powiem, na dole tej drabinki, więc były to auta
Tak. Stworzona, żeby konkurować z Chevym i z Fordem.
i z Fordem. I te samochody miały być w miarę tanie, dostępne dla przeciętnego Johna.
Mhm.
Natomiast akurat od tego modelu, czyli od roku 1940, koncern Chryslera reklamował te auta jako posiadające ten właśnie taki smaczek luksusu i no, chwalono się tym, że zastosowano bardziej nowoczesne metody obróbki stali przy produkcji podzespołów do tego auta.
Mhm. Mhm.
Co chyba trzeba powiedzieć, że nie było tylko i wyłącznie taką przechwałką, bo rzeczywiście ten samochód jest wykonany zdecydowanie lepiej niż wcześniejsze roczniki, a poza tym ma kilka takich feature'ów, które raczej były zarezerwowane do klasy wyższej.
Czyli.
Czyli chociażby takie uchylane okienka, ogrzewanie, które w tym aucie jest, radio,
Mhm. Masz radio tutaj?
tak jest,
Aha, te przyciski to są do radia, no tak. Jak w starym telewizorze u babci.
tak jest. No, trochę się tam powyrabiały. Co ciekawe, w tą osłonkę chromowaną tych przycisków była po prostu wsadzona karteczka z napisem tam.
Mhm.
I te karteczki no niestety uległy biodegradacji przez tyle lat.
To zaraz jak będziemy we wnętrzu, omówimy więcej. Bogdan, najciekawszą tutaj rzeczą, jeśli chodzi o bryłę tego samochodu, to musimy powiedzieć, że jest to biznes coupé, prawda?
Tak jest. To jest Business Coupe, to było auto, które było przeznaczone dla domokrążnych sprzedawców, którzy ładowali do tego bagażnika ile się dało.
Sprzedawców. Mhm. No właśnie, bo nie było siedzeń z tyłu.
Tak, jest poszerzona komora ładunkowa poprzez usunięcie tylnej kanapy.
Pokażemy bagażnik, bo jest go tutaj pewnie kawał.
Tak jest.
No, tu nawet można by było przenocować, myślę, spokojnie.
No, żeby się nie zamknęło, dobra. Trzyma się.
Okej.
Tak, zresztą tak był ten samochód zaprojektowany, żeby w razie jakby co, gdzieś tam na poboczu ten konwojażer mógł sobie przekimać po wyjęciu tam części czy po sprzedaniu części towaru, jeżeli nie byłoby miejsca w motelu.
Mógł sobie przekimać, nie?
Więc tak, no ja to wypróbowałem, da się tutaj wejść całym, no, także przy moim wzroście, a nie jestem jakiś super mały, to spokojnie bym się wyspał.
Czyli można powiedzieć, że to taki ówczesny Opel Combo? <laughs> Czy Astra Van? <laughs> Coś tego typu, nie?
Myślę, że nie ma odpowiednika, ale no takie połączenie, znaczy taki można powiedzieć trochę pick-up, ale obudowany, nie?
Nie ma, nie ma. Obudowany pick-up, tak? Dobra.
Tak, no bo mamy tylko jeden rząd siedzeń, tak? A poza tym to już tylko jest przestrzeń ładunkowa.
No tak. Dobra, zamknijmy. On dużo lepiej wygląda z opuszczoną klapą.
Myślę, że też warto powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy. Dlatego, że dlaczego akurat wybrałem ten model?
Słuchamy, Bogdanie.
Ponieważ ma wyjątkową linię, która jest niepowtarzalna i akurat w tych rocznikach była najładniejsza, w tych właśnie tuż przedwojennych.
No właśnie, to chodźmy.
Można zauważyć takie bardzo charakterystyczne dla właśnie dla aut z koncernu Chryslera elementy właśnie związane z linią, <coughs> a mianowicie ścięta linia drzwi, tutaj kończąca.
Mhm. Tak.
No i bardzo łagodny.
Panie, ja to mam też w Buicku.
Tak, ale nie masz takiej łagodnej linii zejścia do bagażnika.
Akurat.
I to właśnie była ta różnica między Chryslerem a GM-em, że w GM-ach też były biznes coupé, Chevrolety na przykład, ale one szły bardziej do góry jakby ten tył.
Mhm.
On nie był taki, tu widać, że za linią drzwi on już schodzi na dół, natomiast w Chevroletach z tego rocznika on był taki no mniej łagodny ten spadek, natomiast od Forda różnił się z kolei właśnie linią drzwi.
Mhm.
Ford miał na wprost, te drzwi tak się kończyły, ciach.
Mhm.
Były troszeczkę krótsze, ale właśnie nie było tego ścięcia, no i dlatego akurat Mopar. Tak? I to właśnie zadecydowało, że szukałem auta dla siebie albo z rocznika 40, albo 41.
Rozumiem.
Udało się znaleźć tego.
Bogdan, jak już jesteśmy przy Moparach, Plymouth był tą najniższą, jakby najniższym segmentem, tak?
Tak.
Później Dodge, dobrze pamiętam?
Później Dodge.
DeSoto i na końcu chyba Chrysler, prawda? Był najbardziej...
Tak, DeSoto i Chrysler był najbardziej prestiżowy, można powiedzieć.
Okej, wiesz co, tutaj uwagę zwracają opony. One są w porównaniu z moimi w Buicku są dużo cieńsze. Wyglądają na stare.
No tak.
Są stare.
Są stare i wymagają już wymiany. Natomiast nie, no nie mają aż 80 lat.
<laughs> No nie sądzę.
<laughs> Nie sądzę.
Ale są cieniutkie, no.
Tak, to jest, bo one są tylko 6 cali szerokie. Tutaj jest w ogóle, no to jest też ciekawe, nie każdy wie, jak czytać opony diagonalne, bo to oczywiście w dzisiejszych czasach mamy opony radialne i wiemy, że tam jest R16 razy coś tam, prawda?
Mhm. Najczęściej firmy Tubeless.
I tak dalej. Natomiast tutaj mamy oznaczenie w tym miejscu. To jest 6 myślnik 16, czyli 16 to jest średnica felgi, a 6 to jest, wydaje mi się, że to jest grubość tego bieżnika właśnie.
Średnica. Mhm. Okay. Bogdan, wersja Deluxe w stosunku do Road Kinga ma więcej chromów na sobie, tak?
Tak jest i w wersji Deluxe były silniki sześciocylindrowe,
Hmm.
flatheady, natomiast w wersji Road King bywały też i cztero.
O, to nie wiedziałem.
Czyli takie biedniejsze jeszcze.
Dokształciłeś mnie. Dobra, otworzymy machę, pokażemy motor, bo jest tu o czym opowiadać.
Tak jest, oczywiście.
Silnik, Bogdan, świeżo po remoncie, prawda? Kilka dni temu widziałem na Facebooku, że odebrałeś go z warsztatu.
Tak, tak. Nie jest to niestety oryginalny silnik P10, no niestety, ale za to 10 plus 10 koni.
Cena w dół od razu.
<laughs>
<laughs> No.
To jest silnik od naszego kolegi, <laughs> ale one, Łukasza, tak.
Łukasza B.
Natomiast tak, no, różnice, jeżeli chodzi o te silniki, od wersji pewnie jeszcze wcześniejszej niż P10 do myślę, że połowy lat 50. były niewielkie, jeżeli chodzi o wygląd i konstrukcję.
Hmm.
Były klepane przez spory okres czasu. Natomiast to jest silnik P15, to jest kolejna jakby generacja tego silnika. On się różni niczym, <laughs> ale ma plus 10 koni nominalnie, dlatego że
Okej. A tak nominalnie ile?
P10 miała 201 cali, czyli 3,3 i 84 konie, tak jest.
Mhm. I 84 konie, jak dobrze.
P15 ma troszeczkę więcej cali, bo ma 218, dokładnie 217,8, czyli 3,5 litra i 95 koni.
Mhm. No to panie, rozrywa go.
Tak, no nie, no demon prędkości. Ale co ciekawe, no, ja myślałem na początku, jak zacząłem nim jeździć, że to będzie takie dychawiczne, że będzie mi gasł gdzieś na jakimś podjeździe, że trzeba będzie ciągle wachlować tą wajchą i redukować biegi.
Mhm.
Nie, ten silnik jest niesamowicie elastyczny. Zresztą jak tu jechaliśmy, to widziałeś, że jedynka, dwójka, a potem cały czas na trójce.
Tak.
Zakręty na trójce, wszystko na trójce się robi w tym samochodzie. Więc redukcja biegu następuje tylko wtedy, kiedy się zatrzymasz.
Okej.
Naprawdę. Więc pod tym względem nie ma problemu. No i trochę się tam odpycha. No, jakby taki ostatni nie jest. Może laczka nie zjaramy, tak jak Warszawa nie dała rady, ten pewnie też nie, ale
Żwawo jechał, rzeczywiście. <laughs> Spróbować można.
<laughs> myślę, że nie, no w ruchu takim normalnym miejskim daje to radę, najbardziej.
Widzę, że maska otwiera się jakby skrzydłowo, tak? Znaczy to są dwa skrzydła maski.
Tak jest. To są dwa skrzydła, tak.
Okej. Wycieraczki, pneumatyka, tak?
Na podciśnienie.
Mhm. Lusterko prawe. Ciekawe, czy z nim wyjechał z fabryki?
Oczywiście, że nie.
Oczywiście, że nie, ale się przydaje.
To jest, ono jest ustawione głównie pod wyjazd z garażu.
Mm.
<laughs> Pokazuje mi ten nadkole tylne, prawe.
Teraz jest okazja, bo jesteśmy blisko klamki, więc zrobimy otworzenie drzwi i zobaczcie, jak to sobie pięknie klika.
O, koniec.
To mnie Bogdan poinstruował wcześniej, jak to zrobić, żeby się ładnie zamykało. Po prostu jak się pieprznie, to się gorzej zamyka. Otwieramy, zobaczcie wnętrze. Wnętrze jest świeże, prawda? To jest wnętrze zrobione na nowo, ale bardzo dobrze.
Tak.
Zobaczcie, jak wszystko jest szczegółowo, bardzo ładnie tutaj dopracowane. Zaraz poproszę Cię, Bogdan, żebyś zasiadł za kierownicą. Pokażemy, jak tutaj wysoko jest dach w tym samochodzie, bo stoimy, słuchajcie, stań Bogdan obok, pokażemy, jak on jest wysoki.
Tak, stoi trochę jak na szczudłach.
Proszę bardzo. Po co taki wysoki dach?
No po co? No żeby się kapelusik zmieścił.
Właśnie, właśnie.
No to w tamtych czasach To były dwa rodzaje nakrycia głowy. Albo takie, jakie mam teraz na głowie, <laughs> albo były różnego rodzaju kapelusze.
Mhm. Gustownie. Mhm.
No i modny mężczyzna w tamtym czasie no musiał mieć ten kapelusz i on musiał się w tym kapeluszu do samochodu zmieścić.
Tak jest. Bogdan, jaka jest historia tego samochodu w Stanach? Wspomniałeś coś o Chicago, prawda?
Tak, według poprzedniego właściciela auto to swoje pierwsze lata spędziło w Chicago. A jak wiemy, w Chicago się działo.
Siedziało.
W związku z tym, co prawda był to rok 40, więc tak naprawdę za chwilę miała wybuchnąć druga wojna światowa.
No już. Tak.
No niemniej jednak jest szansa, że pierwszym właścicielem tego auta mogła być dosyć jakaś ciekawa osoba.
Mhm.
Być może z downtown. Aczkolwiek myślę, że nie był to jakiś wysoko postawiony funkcjonariusz, dlatego że wtedy nie wybrałby Plymoutha.
Nie sądzę. Żołnierz po prostu <laughs> jakiś.
Ale mógł to być jakiś żołnierz, albo
Kto wie, czy tu jakiś Thompson czasem nie wystawał przez szybę.
mógł. Natomiast mogło to być tak zwane auto robocze, czyli potrzebne do przerzucania różnych fantów z miejsca na miejsce.
Mhm.
Właśnie a propos business coupe, bo chyba właśnie o tym <clears throat> nie powiedziałem w sumie.
Słuchamy.
Skąd w ogóle, no bo tak, jeżeli chodzi o taki światek kolekcjonerski, no to rzeczywiście te business coupe są poszukiwanymi klasykami.
Mhm.
No czemu? Z dwóch powodów. Przede wszystkim dlatego, że właśnie te auta w tym jakby modelu nadwoziowym były, ze względu na bagażnik, były używane do przemytu. W związku z tym, no, a też jakby trzeba było jakieś zwłoki przewieźć, to też się idealnie nadawały.
Idealnie.
W związku z tym jakby te modele zostały gdzieś tam zaklęte w popkulturze amerykańskiej, w kinematografii i tak dalej.
Mhm.
A również robiły furorę po drugiej wojnie światowej, wtedy kiedy chłopaki wracali z Europy, potrzebowali mocnych wrażeń, zaczęli te auta tuningować, a business coupe było o tyle dobre, że przynajmniej część roboty odchodziła, bo nie trzeba było wywalać tylnej kanapy, bo już była wywalona.
Nie trzeba było tak wywalać, wypruwać. No.
<laughs>
Idealnie. Bogdan, na pewno wszyscy zastanawiają się, co to za piękne miejsce, gdzie mnie tutaj przywiozłeś.
Słuchaj, no przywiozłem Cię do Muzeum Lniarstwa. Jesteśmy w Żyrardowie, na terenie starej fabryki, starych zakładów lniarskich.
Mhm. Mhm.
Fabryka ta została założona razem z miastem, bo tu nic nie było, to była puszcza. Została założona razem z miastem w połowie XIX wieku.
Myślę, że przy odrobinie szczęścia, znaczy ten auto przede wszystkim pasuje klimatem, więc dlatego cię tu przywiozłem, ale myślę, że przy odrobinie szczęścia któryś z inżynierów pracujących w tych zakładach lniarskich mógłby mieć takie auto.
Jasne. Mhm. Właśnie miałem powiedzieć, że kto wie, czy tutaj coś takiego się nie poruszało już kiedyś, nie?
Poruszały się takie samochody, natomiast no, już w 1940 nie mogły, dlatego że miasto zostało zajęte przez Niemców. Było pod okupacją niemiecką.
Jesteśmy we wnętrzu. Bogdan, opowiedz coś więcej. Co tutaj kierowca miał przed sobą?
Co tu kierowca miał przed sobą?
Pierwsze co widzę, przepraszam, no skrzynia, tak?
Kierownicę.
Na pewno...
Tak, ale słuchaj, bo tutaj właśnie a propos, trochę mówiliśmy o tym, że te modele od 40 były troszeczkę bardziej luksusowe. Zobacz, jak dużo jest tutaj elementów chromowanych. To nie było takie wcale oczywiste. Również ten pulpit, co prawda to nie jest drewno, to jest emalia, ale to bardzo ładnie wygląda.
Mhm.
Przeważnie w tych najniższych wersjach były to po prostu jednokolorowo pomalowane na przykład na jakiś szary albo, no, przeważnie to był jakiś tam odcień szarości. Z takich smaczków to bym chciał pokazać tak.
Po pierwsze primo.
Po pierwsze primo, hamulec ręczny,
Hamulec wajcha.
pistol grip,
Mhm.
który działa w ten sposób i wygląda jak właśnie rękojeść rewolweru.
Świetnie.
Oczywiście nie było kierunkowskazów, <clears throat> więc machało się ręką przez okno. Zostały dołożone. Co tu jeszcze dalej? Mamy...
Radio. Ty mówiłeś, że tutaj jest radio.
Tak, jest radio. Oczywiście AM, ono nie będzie działało niestety. Zastanawiam się jeszcze, co tutaj z nim zrobić, bo chciałbym wykorzystać chociaż głośnik, który tam jest.
Mhm. Wycieraczki włączamy tutaj.
Wycieraczki włączamy tutaj, tak.
Przycisków tu za dużo nie ma do obsługi.
Nie ma, jest światła. To jest ciekawe, to throttle.
Mhm.
W trasie to był taki tempomat trochę. Bo to jest, ta dźwigienka jest połączona bezpośrednio <clears throat> z przyspieszaczem, z pedałem przyspieszacza.
Mhm. No.
<laughs> Więc jak się ją pociągnie, to ten pedał przyspieszacza bez ingerencji nogi się wdepnie trochę, tak?
Kumam.
I można odpocząć. Tak? Gdzieś tam w trasie, gdzie trzeba było tam mieć go lekko naduszonego, to można było to pociągnąć i on sam jechał. Tu jest ssanie, <clears throat> które Przydaje się przy właśnie ten cold start, tak? No i ogrzewanie. To jest to urządzenie.
Tu mamy, tak? Nagrzewnicę.
Tak, nagrzewnica. I to było niezbyt częste w tych modelach.
Mhm.
To jest taki dodatkowy element
Mhm.
opcji. No i oczywiście, tak jak już u Łukasza B, Łukasz B prezentuje, jest oczywiście klima, która działa w ten sposób.
Tak jest. I można ją połączyć z tymi fletnerkami, tak? I wtedy jest...
Tak jest. Co tu mamy jeszcze? Mamy tutaj schowek. W schowku jest też
O, nie ma bałaganu.
schowek, ta bałagan został wyjęty stąd.
Tu został wyjęty, o.
<laughs> Zobacz tutaj. Jest oczywiście karteczka z takimi podstawowymi informacjami o aucie.
Mhm.
Co ile wymienić olej, tire pressure i tam takie rzeczy.
Kurczę, tapicerowany? Tak, coś tu ma.
Tak.
No, no, no.
Także tak to wygląda.
Także tego.
Także tego. Całkiem sympatycznie.
Spójrzcie teraz, ile Bogdan ma miejsca nad głową.
Nie no, spokojnie, tu jeszcze z dwa kapelusze.
No.
Jak założył na siebie, to...
Kapelusz super, ale taka oprychuwa wygląda tutaj rewelacyjnie.
Tak jest. Zresztą, ponieważ to auto było najniżej w tym rankingu stało, w związku z tym raczej kierowca to nie kapelusz, tylko raczej właśnie oprychowa.
Tak. Nie kapelusze, tylko...
No. Pewnie są pozwijane teraz, ale...
I cyk, trójeczka.
I cyk, trójeczka, i tyle. I teraz już można jechać.
To co, panie Bogdanie, wracamy do chałupy i bierzemy full size'a.
Tak jest. I bierzemy Fury. O, tu jest
Co mamy tutaj po lewej stronie?
Tu już są lofty Żyrardów. Wykorzystano prawdziwe obiekty właśnie zakładów lniarskich. Tutaj jest stara przędzalnia, ten budynek i tam za nim te budynki, a ten większy to jest nowa przędzalnia.
Okej.
Cały czas tutaj jeszcze można kupować mieszkania, chyba coś tam jeszcze jest.
Piękne tereny.
No i wokół już widać, tak, zaczyna się. Na razie to tam jakieś tutaj prace wyburzeniowe nad tymi naroślami, które nie są obiektami zabytkowymi. Natomiast na przykład ta hala, piękna, absolutnie, też czeka tutaj na jakiś pomysł. Tutaj z mieszkaniami to raczej ciężko, ale jako jakieś tam wystawiennicze miejsce. Super.
Świetnie. A gdyby wam też Grzesiek od Warszawy rozwalił mikrofony, to pamiętajcie, że możecie zawsze użyć żabek od karnisza. Ja też mam. Mu. A, poszedł ogniem żywym.
Z górki to idzie. <laughs>
No i co, takie 140 to on łapie moment, nie? <laughs>
Gorzej, że z zatrzymaniem go, z jakiejkolwiek prędkości.
A tak wygląda tutaj miejsce, gdzie powinny być normalnie fotele, ale ich nie ma. Brakuje tutaj półki, prawda, Bogdan?
Tak.
Drewnianej.
Półka uległa biodegradacji. Trzeba dorobić. No takich drobiazgów to jest jeszcze sporo w tym aucie, a to właśnie jest to piękno w ogóle kolekcjonowania starych samochodów, że zawsze jest coś do roboty, zawsze są jakieś detale.
Tak.
Jak już wszystko się wymieni na nowe, naprawi, to się wtedy coś zepsuje i tak w kółko. Trzeba się liczyć z tym, że no, trzeba przy tych autach co chwila coś robić.
Nie jest nudno.
Ale na tym to polega. Ja akurat bardzo to lubię i to mi, tak, no to mi daje relaks, frajdę.
Taki sport po prostu, no.
Dobra, panie Bogdanie, to jakieś zakończenie może. Walniemy od razu. I się przesiadamy tutaj do Fury'ego. Bogdan, bardzo ci dziękuję. To było przyjemne pół godziny.
To ja tobie również dziękuję.
Szacuneczek, dawaj grabę. A my zapraszamy już na film z tym Plymouthem tym razem.